Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Michał z kanału ZarrakiWorld i jest ze mną łucznik, prawie że Legolas, ale kim jesteś?
E, jestem księżniczką Farah z gry Prince of Persia Dwa Trony. Jednak przerobiłam ją trochę, ponieważ włosy mam od księżniczki z innej części tej gry, to znaczy jest to Elika.
Czy jesteś z Prince, Prince of Persia, tak?
Dokładnie.
A której części?
E, Dwa Trony i dwa, z dwa tysiące ósmego roku.
Mhm.
Ponieważ postać tej, która ma te włosy z dwa tysiące ósmego roku, a strój jest z dwa tysiące szóstego z Dwa Trony.
Czemu właśnie ta postać?
Prince of Persia jest grą mojego dzieciństwa i po prostu uwielbiam tą postać, grałam nią wiele wieczorów, spędziłam z nią trzy sylwestry, <laughs> więc przywiązałam się bardzo do niej, uznałam, że chcę nią być po prostu. Już na pierwszym konwencie, no na szóstym konwencie pierwszy strój poważny, chcę nią być, bo bardzo ją lubię.
Czyli to jest twój, twoja pierwsza impreza?
E, nie, to jest moja szósta impreza, ale drugi strój dokładnie.
A co było pierwszym strojem?
Pierwszym strojem była z anime Kill la Kill, Matoi, ona ma wielkie nożyczkowe ostrze i dzisiaj występowałam z nim na konkursie debiut.
Mhm. E, a jakie masz plany co do kolejnych, kolejnych fryzur, kolejnych cosplay?
To dość ciekawe, ponieważ zamierzam być Isaaciem z gry Dead Space. E, nie jest jeszcze to pewne, aczkolwiek pro-, planuję z kolegą, aby stworzyć scenkę w dwie osoby z tej gry. Może to będzie ciekawe.
A na jakim kolejnym konwencie można będziecie zobaczyć w nowej odsłonie?
Myślę, że na najbliższym konwencie zorganizowanym przez FunCube, e, a na pewno na przyszłym Magnificonie.
Mhm. Skupmy się aktualnie na tym stroju. Co najwięcej zajęło ci pracy, czy tam roboczo godzin?
Najwięcej pracy oczywiście zajmuje jej zbroja. Zbroja jest wykonana z pianki Ewa. E, jest cały panel na nogi zrobiony, na pierśnik i na ramienniki. To myślę najwięcej było. Jeszcze karwasze.
A czy jesteś sama w tym wszystkim, czy może jednak ktoś cię wspiera, rodzina, przyjaciele?
Rodzina i przyjaciele bardzo mnie wspierają, ale jak to w cosplayu wszystko robię sama. Więc od projektów, pod, przez wycinanie, malowanie, wszystko jest zrobione własnoręcznie.
Mhm, mhm. A jakie masz rady dla początkujących cosplayerów?
Dużo cierpliwości się przydaje i nie denerwować się od razu, jak coś nie wychodzi, można spróbować drugi raz.
Mhm.
To jest najważniejsze, bo może nie wyjść po prostu.
Okej. A jakiego jesteś przekonania, czy jeśli chcesz się wcielić w jakąś daną postać, to przynajmniej charakterem i tam warunkami fizycznymi powinnaś odpowiadać tej postaci, czy jednak niska dziewczyna może reprezentować wysoki, wysoką bohaterkę?
Jednak w cosplayu chodzi najbardziej o podobieństwo do postaci, więc oczywiście trzeba uwzględniać, że jeśli mamy sześćdziesiąt, nie mogę robić postaci, która ma ponad dwa metry, bo będzie to wyglądało dziwnie. Ale charakter nie ma tutaj do rzeczy, bo jednak kiedy jest się w stroju, gra się tę postać, jest się tym charakter, tym, ma się ten charakter, co on, jest się tą postacią. Więc najbardziej chodzi o to, żeby po prostu dobrze się bawić, y, lubić to, co się robi i dobrze wyglądać w stroju i się dobrze w nim czuć.
A jak ty się czujesz w swoim?
Trochę niezręcznie, bo jestem półnaga, aczkolwiek przyzwyczajam się powoli i jest
A chyba w cosplay, cosplayu to normalne.
nie we wszystkich, więc mam nadzieję, że następnym zrobię już bardziej zakryty.
A jak oceniasz aktualne targi?
Tegoroczne MAGNIFIcon Expo jest naprawdę fantastyczne, lepsze niż w zeszłym roku, lepiej zorganizowane, więcej wystawców, więcej ciekawych paneli, rzeczy, które można zobaczyć, bardzo dużo ciekawych ludzi. Super jest, naprawdę.
A czym się zajmujesz prócz cosplayu? W wolnej chwili uczysz się, studiujesz, pracujesz?
Uczę się, pracuję trochę, czytam, gram. W większości siedzę w domu i albo gram, albo siedzę nad cosplayem.
<laughs> W porządku, to już na koniec. Lądujesz na bezludnej wyspie. Wcielasz się oczywiście w swoją postać i musisz sobie wybrać jedną postać z twojego uniwersum, która miałaby ci pomóc w przetrwaniu. Kto by to był i dlaczego?
Byłaby to cesarzowa czasu.
Kto?
Cesarzowa czasu.
Dlaczego?
Mogłaby cofnąć czas i nie dojść do sytuacji, albo przynajmniej zdążyłabym się przygotować.
Cwaniara. Dobra, dzięki wielkie za poświęcony czas i życzę miłej zabawy.
Dziękuję.